Firma Micro Carta powstała ponad trzydzieści lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Została założona przez moją mamę. Moja mama zawsze chciała produkować coś ładnego, fajnego. Jest z wykształcenia historykiem sztuki. Zaczęła produkować opakowania ozdobne na prezenty. Produkujemy je już ponad trzydzieści lat. Firma jest firmą czysto rodzinną. Mieścimy się w Warszawie. Głównie ten rynek zaopatrujemy w eleganckie opakowania. Przez wiele lat firma zajmowała się produkcją pudełek. Pudełka były sztancowane z wykrojników, natomiast czasy się zmieniły i klienci oczekują rozwiązań szytych na miarę. W związku z tym musieliśmy znaleźć rozwiązanie, które pozwoliłoby nam wycinać pudełka jednostkowo niemalże i także, żeby można było robić pudełka w niskich nakładach. Zastanawialiśmy się nad ploterami tnącymi, zastanawialiśmy się nad laserami tnącymi. Porównywaliśmy różne rozwiązania, zarówno europejskie, jak i azjatyckie. W pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że rozwiązaniem jest laser, który jest dużo szybszy i który zapewnia nam nie tylko możliwość cięcia, ale także znakowania, grawerowania pudełek. Zaczęliśmy zastanawiać się, który model, którą markę wybrać. Porównywaliśmy na testach zarówno tanie lasery, które są importowane z Chin, jak i porównywaliśmy lasery europejskie, które zapewniały inne parametry cięcia. Zostaliśmy zaproszeni do showroomu Troteca w Warszawie. W tym showroomie przywieźliśmy swoje materiały i rozpoczęliśmy próby z tekturą, papierem, kartonem, czyli takie materiały, które są dla nas najbardziej istotne w produkcji naszych pudełek i torebek. Po wykonaniu kilku prób mieliśmy do wyboru dwa modele, Speedy czterysta i S P pięćset. Zdecydowaliśmy się na model S P pięćset, ponieważ zapewniał odpowiedniej wielkości pole robocze. Laser pozwolił nam odpowiedzieć na potrzeby naszych klientów, którzy oczekiwali pudełek zrobionych na wymiar. Zaczynamy cały proces od poznania oczekiwań.
Dostajemy produkt, który mamy zapakować. Zaczynamy robić pierwsze próby, projektujemy opakowanie, pierwsze wzory, patrzymy, czy to pasuje. Klient decyduje, czy takie opakowanie jest dla niego odpowiednie. W momencie, kiedy klient akceptuje projekt, my możemy przejść do produkcji. W tym momencie po raz drugi używamy lasera, czyli już do cięcia produkcyjnego tektury, papieru, z których potem sklejamy pudełko. Laser jest elementem całej strategii inwestycyjnej. Następne kroki rozwoju to będzie zakup na przykład drukarek wielkoformatowych lub maszyn do złocenia. W naszej produkcji znajduje się kilka różnych gam produktowych. Po pierwsze mamy pudełka z tektury falistej, bardzo fajnej, grubej, eleganckiej. Wycinamy konkretnie na wymiar, na zamówienie klienta robimy pudełka małe, duże, z przykrywką, z rączką, z okienkiem. Drugą częścią naszej produkcji są pudełka kaszerowane papierami ozdobnymi. One są produkowane z tektury litej. Każde pudełko może być indywidualnie wycięte na wymiar, żeby zapakować dany produkt. Trzecią grupą produktów są produkty ze sklejki. Mamy pudełka robione na zamówienie, drewniane. Możemy je w różny sposób wykończyć. Możemy je zarówno zabejcować, okleić papierem, jak i zostawić surowe drewno. Każde pudełko może być też oznakowane logiem klienta. Kolejną grupą produktów w naszej firmie są torebki. W firmie mamy do wyboru kilkaset różnych papierów o różnych kolorach, różnych fakturach, różnym wykończeniu. Są zarówno papiery brokatowane, flokowane, tłoczone, jak i papiery błyszczące, gładkie. Możemy wyprodukować torebki na dowolny rozmiar, w zależności od zapotrzebowania klientów. W dzisiejszych czasach nie tylko ważne jest opakowanie samo w sobie jako pudełko czy torebka, ale bardzo ważnym elementem są też dodatki. Mamy do wyboru setki wstążek w różnych szerokościach, kolorach, fakturach, z nadrukami i bez. Poza tym, że produkujemy pudełka, mamy jeszcze drugą pasję, którą także przekuliśmy w działalność gospodarczą. Robimy rejsy morskie jachtami i katamaranami w firmie Morskie Mile.
Firma ta powstała z marzeń o żeglowaniu po dalekich akwenach. Okazało się, że w tej drugiej firmie, która wydawałaby się zupełnie odległa od poligrafii, od laserów, też znaleźliśmy zastosowania dla naszej maszyny. Zaczęliśmy robić różnego rodzaju skrzynki na butelki, na kieliszki, różnego rodzaju znakowane, grawerowane podkładki pod naczynia, różnego rodzaju obrazy z mapami grawerowanymi i różnego rodzaju gifty dla naszych klientów żeglarskich.